Ze studia Voice House PopCulture in Brief Jarosław Kuźniar. Złota Palma w Cannes dla najlepszego filmu trafia do Jafara Panahiego za thriller It Was Just an Accident. To, co zaczyna się jako drobny wypadek, przeradza się w serię narastających konsekwencji. Film powstawał w tajemnicy, część zdjęć była kręcona ukrytą kamerą. Porusza temat winy i moralnych wyborów w kraju poddanym represjom. Festiwal filmowy w Cannes to jedno z najważniejszych świąt kina. Przez 11 dni Lazurowe Wybrzeże opanowały gwiazdy filmu i twórcy z całego świata. Jury z Juliette Binoche na czele oczywiście oceniało w konkursie głównym 22 filmy. To druga w historii Cannes Złota Palma dla reżysera z Iranu. Pierwszym był Abbas Kiarostami, twórca Smaku Wiśni. Jednym ze zwycięzców festiwalu w Cannes niespodziewanie dla siebie samego został także Denzel Washington. Aktor odebrał honorową Złotą Palmę za całokształt twórczości. Tymczasem w Toruniu szykuje się kolejna edycja Międzynarodowego Festiwalu Teatralnego Kontakt. To nie tylko najstarszy międzynarodowy festiwal teatralny w Polsce, ale i jedno z najważniejszych wydarzeń artystycznych w tej części Europy. Od 30 czerwca widzowie obejrzą 20 spektakli, a w ramach festiwalu odbędą się także pokazy filmowe, warsztaty i koncerty, a także tradycyjnie kameralne spotkania z twórcami. Gościem specjalnym tegorocznej edycji jest John Malkovich, ikona światowego kina i teatru. Wystąpi w trzech spektaklach, w tym w głośnej Samotności pól bawełnianych w reżyserii Timofieja Kuliabina. Spotka się także z publicznością. W spektaklu wystąpi także Ingeborga Dapkūnaitė. Na scenie pojawią się również artyści z Łotwy, Niemiec, Ukrainy i Rumunii. Polacy pokażą 4 spektakle, w tym Iwonę Księżniczkę Burgunda w reżyserii Adama Orzechowskiego. Kermit Żaba, jeden z najpopularniejszych Muppetów, przemówił do absolwentów w czasie ceremonii zakończenia roku akademickiego na Uniwersytecie Maryland. Właśnie na tej uczelni studiował jego twórca, Jim Henson, który stworzył postać Kermita jeszcze jako student. Kermit Żaba mówił o marzeniach, różnorodności i współpracy, przypominając, że nie jest łatwo być zielonym, ale to właśnie nasze wyjątkowe cechy czynią nas wyjątkowymi. Podkreślał także, że warto skakać razem zamiast rywalizować. Jego wystąpienie miało kontekst polityczny. Donald Trump podpisał niedawno zarządzenie kończące federalne finansowanie dla PBS i NPR, nadawców publicznej telewizji i radia. To właśnie na antenie PBS ukazuje się Ulica Sezamkowa, serial edukacyjny, w którym głównymi bohaterami są Muppety stworzone przez Jima Hensona. Największy serwis czytelniczy świata, Goodreads, ogłosił ranking najlepszych polskich książek wszechczasów. Na szczycie zestawienia, stworzonego na podstawie głosów ponad 75 milionów użytkowników, znalazła się Lalka Bolesława Prusa, klasyka, która zaciekawiła nie tylko polskich uczniów, ale także czytelników na całym świecie. Tuż za nią uplasowały się Ferdydurke Gombrowicza i Krew elfów Andrzeja Sapkowskiego. Nie zabrakło Lema, Schulza, Sienkiewicza i Mrożka. Od pozytywizmu po fantastykę, od szkolnych lektur po światowe bestsellery.
Ranking ten nie powstał z inicjatywy krytyków czy instytucji kultury, ale został stworzony przez samych czytelników. To właśnie ich oceny i rekomendacje zadecydowały o kształcie zestawienia. Kluczową rolę w przybliżeniu polskiej literatury zagranicznym odbiorcom odgrywają tłumaczenia, zarówno ich dostępność, jak i jakość, a także popularność ekranizacji czy adaptacji, czego najlepszym przykładem jest globalny sukces serii o Wiedźminie. Salman Rushdie po raz pierwszy publicznie skomentował wyrok dla mężczyzny, który w 2022 roku zaatakował go nożem w czasie spotkania autorskiego. Sąd skazał napastnika na 25 lat więzienia. Rushdie w rozmowie z BBC powiedział: Cieszę się, że otrzymał maksymalny możliwy wyrok. Mam nadzieję, że wykorzysta ten czas na refleksję nad swoim czynem. Do ataku doszło 12 sierpnia 2022 roku, tuż przed rozpoczęciem wykładu w ośrodku edukacyjnym dla młodzieży. Rushdie został ugodzony nożem kilkanaście razy. Przeżył, ale stracił wzrok w jednym oku i ma trwale uszkodzoną rękę. Autor opisał swoje doświadczenia w książce Knife, intymnym zapisie traumy i powrotu do życia. Do ataku doszło 35 lat po wydaniu przez Rushdiego kontrowersyjnej powieści Szatańskie wersety. Od tego czasu pisarz regularnie dostawał pogróżki i poruszał się z ochroną. To było PopCulture in Brief od Voice House. Polecamy się zawsze rano na kanale Jarosław Kuźniar in Brief. Wszędzie tam, gdzie lubicie słuchać podcastów. W aplikacji Voice House Club możecie tego briefa także przeczytać. W każdym z podcastów od Voice House czekamy na Ciebie. Każdy Twój komentarz, każde Twoje pytanie pozwala nam wiedzieć, czy trafiliśmy z tematem. Dołącz do nas, rzucaj wyzwania, stawiaj wątpliwości. Swoje opinie usłyszysz w kolejnym programie. To bardzo pomaga nam się rozwijać. Dziękuję.